Zaprosiłam trzy influencerki i zrobiłam z nimi drużyny w Fortnite. Ale nie wiedzą one o jednej rzeczy. Każdy dzisiejszy frag to trzysta fałdolców do wygrania dla moich widzów, czyli dla was. A jak je wygrać? Oglądajcie koniecznie cały film, aby nie przegapić informacji o konkursie. Jesteśmy już w lobby z naszym full składem. Mamy z sobą Shini, mamy z sobą by the way Juliett oraz mamy z sobą Sheeyę. Siema dziewczyny.
Dzień dobry.
Hejka.
Hello.
Ja mam nadzieję, że macie bojowe nastroje na tą giereczkę.
Trzeba, trzeba.
Jeszcze pytasz?
Ja...
Ja myślę, że będzie winek. I dobra, ja mam pytanie do was. Ile fragów obstawiacie na swoim koncie w tej gierce?
Czego?
<laughs> Fragów, fragów, czyli zabójstw.
Jak najwięcej.
W jednej grze dziesięć by się przydało, nie?
Ej, no to
dziesięć, dziesięć
O, no, byłoby dobrze.
ambitnie, ambitnie.
procent mapy.
Naszym dzisiejszym zadaniem jest pokonanie dziewięćdziesięciu sześciu osób oraz wygranie tej gierki. Jakie są na to szanse? Myślę, że duże. Takim potężnym składem na pewno są bardzo duże. A widzowie, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, zostawić suba w tym momencie i napiszcie w komentarzu, kogo byście chcieli w drugiej takim odcinku z influencerkami albo z influencerami. Dawaj, Klaudia, gotowość i lecimy nasz pierwszy bój.
Ja wzięłam sobie skinka, trzeba tutaj pokazać, że...
Dobra, to Shini już widać, że Shini jest największym spoceńcem z nas wszystkich.
<laughs> Nie jestem spoceńcem.
Widać, widać, no właśnie.
Wiem, że Klaudia chyba grała w Fortnite'a jakiś dawny czas temu, co?
Tak, pięć lat temu, więc dawno, dawno,
Ojojoj, dobra, więc
Wow!
dawno.
Julka nie grała chyba nigdy?
Nigdy.
Nigdy w życiu, także pierwsze podejście do Fortnite'a, a Shini jest spoceńcem.
Nigdy.
Nie jestem spoceńcem, to że gram od zerowego sezonu, <laughs> że jestem spoceńcem. Ej, chodźmy na jakąś
No dobra, dobra.
On...
dżunglę może pokażemy.
Dżungla? To tutaj na górę. Ktoś wyskoczył!
Dżungla.
Ja!
Dobra, lecimy.
To skaczemy?
Widzę drużynę jedną już.
A tu wszyscy grają w drużynach w ogóle, czy jak to działa?
Tak, my jesteśmy razem i generalnie przeciwko czteroosobowym drużynom gramy. Także musimy trzymać się blisko, żebyśmy dały radę.
Okej.
Jeszcze lecę.
O, fuck, nie mam broni.
O, strzelił ktoś we mnie. Ojojoj, ojojoj.
Ja już lecę do was.
Ajajaj.
Właśnie chciałam powiedzieć, że fajna mapa.
Jezu, strzelają, strzelają, strzelają.
Nie ma typa.
Tak.
Pięknie! Pierwszy frag, dobra, dobra. O, mam chłopa.
Jezu, strzelają, Jezu.
Dobra, drugi frag za nami.
Mega dużo się dzieje.
O nie!
Żyjecie?
Dobra, biegnę do was.
Żyjemy, żyjemy.
A, ratunku!
Dobra, jestem, jestem.
Nie wiem, skąd strzelają nawet. A dobra, tu jest chłop.
Okej, mamy go.
Dobra. Ej, mam dwa fragi, nie chcę się chwalić.
Nice.
Rozgrzewka już za nami w takim razie. Kto chce dinozaura?
O, właśnie pokaż, pokaż, pokaż im.
Chodźcie. O, chłopak. O, czyjś frag, dawajcie.
Lecę do was.
Kto pierwszy, ten lepszy. Nice!
Uuu!
Julka powaliła, let's go!
Co?
Wow.
Let's go! Pierwszy frag!
Wow!
Dawaj, dobijaj, dobijaj. O, pięknie!
Ja zabiłam osobę, mocno!
Isiu! Hehe.
Ej, dobra, nie wiem, czy wiecie dziewczyny, ale mamy sześć fragów na swoim koncie.
Mocno, idziemy po zwycięstwo.
Uuu.
O, strzelają do mnie jakieś lamusy.
Idę do was. Co się dzieje?
Ta burza to jest ta strefa, czy,
Dobra, ja...
Tak, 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 tak.
czy jak to działa?
Mhm.
Okej.
Burza to jest strefa.
Ale na szczęście nie musimy uciekać, bo jesteśmy w środku, także tutaj ludzik
Dobra.
Mhm.
totalny. Wasi chłopy w ogóle grają w gry, czy nie?
E, nie.
Tak się składa, że mój tak. O, klucz.
A w co w ogóle gra?
Teraz w sumie już y, nie aż tak dużo, ale Tomek gra w takie strategiczne gierki bardziej.
A takich starych ludzi teraz gry ma.
Na przykład. Tak, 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 no. Na Prawda.
Dobra, to co, lecimy bardziej do środka?
Możemy lecieć, no. Lecimy na brutalny bastion. O. A w ogóle, czy kiedykolwiek byście włączyły Fortnite'a, gdyby nie ten odcinek?
Ja tak, ja sobie ze znajomymi właśnie grałam na Discordzie.
Ja pewnie nigdy.
Właśnie ja mam tak, że jak za- znajomi mnie zaproszą do gierek, y, gierki jakieś, no to bardzo chętnie, nie?
Aha.
Ale tak normalnie to nie mam <laughs> znajomych za bardzo, więc nie mam z kim grać, <laughs> więc nie gram za bardzo.
Nie mów tak.
W sensie może tak, mam, ale nie, ta, nie takich, którzy grają, no nie?
Okej,
Okej, okej, okej.
No.
okej, nie gamingowych. O, my w ogóle kewa nie mamy. Uuu, to musimy jakoś przyfarmić tutaj.
Ja to muszę jakąś broń sobie w ogóle znaleźć. A nie, mam, wzięłam, wzięłam, dobrze jest.
Pytanko mam do was. W sumie ostatnio z ziomkami kminiliśmy.
No.
W tym momencie dostajecie milion obserwujących na dowolnym social media. Tylko musicie wybrać sobie jedną platformę.
Jeśli byliby aktywni, to ja bym wybrała YouTube'a. A tak jakby to miało być takie puste, no to na Instagramie robi to największe wrażenie chyba, więc wtedy na Instagramie.
No, chyba tak.
Robi wrażenie na Instagramie, no to prawda.
No.
Pod jakieś dealki i tak dalej, co nie?
Że nawet jak one są puste albo półpuste, to nawet robi to wrażenie właśnie zawsze, więc wtedy...
Też można... Tak. Bo na przykład y, Twitter, coraz to częściej biorą y, reklamę na przykład na Twittera, ale jeszcze nie aż tak często jak na Instagramie.
To prawda.
A followy na Twitchu, no to one są takie, że możesz mieć bardzo dużo followów, ale to nie znaczy, że będzie ci dużo osób na przykład oglądało, nie?
O nie.
Co się stało?
Mhm.
Padłam.
Spokojnie.
Stało?
Uważajcie, bo generalnie jest falling damage, nie? Więc no.
Czekaj, czekaj, wyhealuję.
O, dziękuję.
O, o.
Pas. Prrr, prrr.
Dziękuję bardzo.
Dobra, Shini jest naszą medyczką.
<laughs>
Tak, tak.
Healerka.
To jest taka pielęgniarka nasza, nie?
Medyczka. Nie. <laughs> O.
Zostały czterdzieści dwie osoby łącznie z nami, nie?
O, tu jest chyba jakiś typ, co?
On chyba nie wie, co się dzieje do końca. On mi tańczy.
Co to jest za dinozaur w ogóle?
To moje.
O, tutaj jest bitka, moje drogie. Uważajcie sobie.
A, likwidacja.
Pięknie! Ej, yo, dziesiąty frag to był! Nice!
Ale lecimy!
To jest pod mina grane. Dobra, mam go. Pięknie, odblokowujemy sobie tu brońki.
No i git, tak.
Tu macie bronię w ogóle. A, i jeszcze jeśli nie macie amunicji, to zapraszam do mnie.
Nie! Dostałam!
Dawaj, Julka, dawaj! Nie odwracaj się, tu jest ziomek. Dawaj na niego.
Siup, siup, siup.
Dobrze, dziewczyny, wy to ogarniacie.
Tu mamy... <laughs> Możesz się uleczyć, no?
Ej, bo ja otwieram długo taką skrzynkę, jakby niebieski pasek mi się ładuje. Co to jest, wiecie?
O, to jest też fajne, tam fajny lód jest. Możemy iść do Sheyi.
Tylko strasznie długo się to ładuje.
To się chyba na, do nas na dupie, ale aima nie ma.
Właśnie jakby strzał poleciał, tylko
<laughs> Co ty gadasz?
<laughs> Taki
Dobra, to aż idę
<laughs> taki poje-,
rykoszet, co nie?
sprawdzić.
pojedynczy strzał.
Jeśli za każdy zawód by się płaciło w milionach, na przykład, nie wiem, pracujecie sobie w piekarni i zarobicie miliony dolarów, co nie? I byście sobie mogły wybrać jakikolwiek zawód, to co byście robiły? To co teraz, czy coś innego?
Ja co innego na pewno.
Ja bym chciała otworzyć swoją markę kosmetyczną i chyba bym w to poszła.
O.
O, to jest fajne, no.
Ale, e, nie taką, wiecie, makijażową, tylko ja bym chciała z włosami.
E, pielęgnacyjna.
E, z włosami. Ale chciałabym coś na taką skalę jak ma Kylie.
Takie też fajne rzeczy.
A ty, Shini?
Chyba bym chciała robić to, co teraz robię, ale bardziej bym to z- jakby zmonetyzowała w kontekście, że można dużo rzeczy, rzeczy fajnych, jakichś projektów robić, jak ma się taką kasę.
Okej.
Wiadomo, inwestowanie, inwestowanie, wiadomo, ale jeżeli jak właśnie ten zawodowo, raczej w tym i właśnie też jakieś właśnie zrobić jakąś markę, nie wiem, jakąś ciuchów. Ja bym akurat bardzo bym chciała jakieś e, pielęgnacyjne bardziej na twarz właśnie, bo też
O.
Okej, jakieś, no.
wiele razy z tym miałam. Kurde, takie coś.
Czyli takie businesswomen, powiedzmy.
Strzela.
Ja to bym się chyba nieruchomościami zajmowała.
No.
Ostatnio
Właśnie chciałam to powiedzieć, że to pewnie z takimi pieniędzmi najlepiej w nieruchomość iść.
czy to jakieś, wiecie, flipy, renowacje mieszkań i tak dalej, no to myślę, że ja bym tym mogła, mogła się zajmować.
No, no, no. O, to to też, to też.
Czyli weź kredyt, zbuduj bliźniaka, nie?
Dokładnie, ale tak bez żartów to tak.
Za darmo.
Ej, dwadzieścia osób jest!
Do tej pory zdobyliśmy aż pięć tysięcy faksów. A przed nami jeszcze naprawdę o wiele, wiele więcej. Aby je wygrać, wpadaj na Instagrama. Dobra, lecimy winek. Ej, yo, ej, yo, nice, nice, nice.
Czuję, że ta gra jest tak łatwa z jakiegoś powodu, w sensie, że tak po prostu nie wiem, że ci ludzie są tacy słabi, że nie umieją celować, czy o co tu chodzi, ale naprawdę, że ja się nie czuję w ogóle zagrożona, no nie?
No, no. <laughs>
Żeby ci się stało.
Masz jednego killa?
Tak, ja mam jednego killa, no!
Julka, dawaj, kolejny frag, kolejny frag tu jest.
Gdzie?
Strzelaj do niego, przed tobą.
Przede mną.
Tutaj, tutaj, tu jest, w wodzie, w wodzie jest, topi się.
Tu za łódką, za łódką, za łódką.
Dobrze, celuj.
No!
Lepiej.
Dawaj!
Lec, o nie, jeszcze ja, o, tu jest drugi, tu jest drugi.
Celuj. Dobrze.
Let's go, asysta, nasior.
<laughs>
A wy w ogóle gracie na klawiaturze i myszce czy na padzie?
Na
Na klawiaturze i
Nie, na
klawiaturze.
myszce.
klawiaturze.
No to tylko ja jestem takim lamusem, to
Nie, niena-
Mm.
<laughs>
nienawidzę padów, naprawdę.
<laughs>
Jak mam grać w strzelankę na padzie, to mnie szlag trafia po prostu.
O, F P S-y też nie lubię właśnie na kontrolerze. Nie, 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 nie.
No, o, ale super.
Typek kolejny.
Gdzie?
Dobra,
Tutaj?
Wow.
leży.
No.
dwudziesty pierwszy frag, ej yo, dobra, to jest niemożliwe, co się dzieje.
O nie, o Jezu, bym spadła.
Dobra, ej, ostatni skład, dziewczyny, dwadzieścia cztery fragi.
To jest. Ej, ale co to tak dużo mamy?
Dobra, lecimy na nich.
Z góry najlepiej chyba, co?
Ej, powiem wam, że się wkręciłam. Fajna gierka.
A no widzisz, mówiłam, że się wkręcisz.
Fajne, nie?
Ostatni, ostatni, skillofów, dawajcie skillofów.
Dobra.
Skillofy wyciągamy i bijemy go z kilofa, nie ze strzelby.
O nie, leżę!
Ojoj, dawajcie.
<laughs> Dawaj, dawaj, dawaj! Yeah!
Pięknie!
Nie.
Królewskie zwycięstwo! Ej, yo, dobra. Miałyście jakieś takie dziwne sytuacje z widzami, na przykład jakieś creepy sytuacje z widzami albo coś, czy nie?
Nam pod dom tak podchodzą i nieraz jak,
O.
Okej.
wiecie, są weekendy czy coś, to przez to, że czajnik rozdaje pieniądze, to nie wiem, może myślą, że jak przyjdą, to też dostaną, nie?
A słyszeliście, że Boxdelowi ktoś ostatnio nasrał na wycieraczkę w
Tak,
Tak,
Goats?
Nie,
tak, tak, tak.
słyszałam.
naprawdę?
Tak.
No, mówili o tym.
Tak.
Dobra.
Najgorsze jest to, że oni myślą, że to jest fajne, nie?
Ale Jezu.
Ja miałam raz taką sytuację, że wysłałam widzowi jakieś tam rzeczy, które dostałam od jakiejś firmy, co nie?
No.
No.
Mhm.
Bo po prostu był moim moderatorem i był takim bliskim widzem. I po kilku miesiącach zaczął mnie szantażować, że upubliczni moje dane, bo pa- prawdziwe dane wtedy podałam, numer telefonu i adres, ze względu na zaufanie do niego, bo to był taki zaufany widz.
Ohoj. <gasps>
Ale w ogóle co to, co to jest za Kmina, w sensie...
Nie.
Co?
Ale tak, dlaczego?
What the fuck?
On mi wysyłał donaty, typu, że na przykład kojarzysz ten numer telefonu i było napisane, że wiesz, pierwsze trzy cyfry, nie?
Co ty mówisz?
Ale czego, czego on chciał od ciebie w takim razie?
Ojej, nie chcę brzydko mówić, ale...
W sensie...
Po prostu, w sensie zastraszyć mnie chyba.
Ale to jak...
A, ale nic, nic od ciebie nie chciał w zamian jakby za to?
Nie, totalnie, nic, tylko po prostu, wiesz, yy, nie wiem, pobawić się emocjami chyba czy coś.
A. A.
A to jakiś psychol.
A miałeś taką pozytywną sytuację, bo ja na przykład kiedyś miałam I R L-a i podeszła do nas dziewczyna, która uhaftowała nam Among Usy takie malutkie i dała nam słodycze i takie, wiecie, taką paczuszkę słodką.
<gasps> A to takie urocze to często chyba mi się wydaje,
Tak?
No,
O.
no.
urocze są fajne. Ostatnio jak właśnie Czajnik miał urodziny, taki e, chłopak z kolegą, nie wiem, czy to była jednego mama, czy druga, właśnie ta mama narysowała mnie i Sebka i to tak pięknie, naprawdę pięknie, że cudo
<gasps>
Wow.
i właśnie nam to przynieśli w prezencie, nie?
Omg.
Przepiękny prezent.
Nie.
No to jest zawsze mega urocze, jak ktoś poświęca tyle czasu, no nie, żeby coś takiego zrobić.
Oj. Halo?
Jak byłam na Pyrkonie ostatnio, to taka dziewczyna powiedziała, żebym wpadła na jej stoisko, co ma coś dla mnie i miała dla mnie, nie wiem jak to się to mówi, ale wyszydełkowanego takiego małego Kirby'ego.
Ej, Dominik, bo
A na przykład Shini, jak jeździsz na takie eventy jak Pyrkon, właśnie to robi się trochę taki meetup dla ciebie, że to nie jest, wiesz, event, yy, tylko że to jest meetup bardziej z, z tobą, że to już nie jest takie przyjemne.
No? Tak. Mhm. Tak. Właśnie byłam na Pyrkonie pierwszy raz w życiu i chciałam sobie go fajnie spędzić. Ale szczerze, to jest tak, że oni do mnie podchodzą, ale jakby ja nie mogę spędzić sobie miło czasu, no bo co chwilę podchodzą i totalnie się nic nie da zrobić, tak szczerze.
Mhm.
Nie da się nic.
Ja bym mega, mega chciała po, pojechać na coś takiego, no nie?
Oni, ona mi...
Bo też nigdy nie byłam, ale ja tak sobie myślę, ja tam pojadę i to będzie meetup
No. No.
A no.
po prostu.
To ja mam tipy już dla ciebie.
Wchodzić w masę. <laughs> Kurde.
Szczerze? To tak.
Ja pamiętam, jak Filip zasłonił sobie dosłownie wszystko i poznali go, wiecie po czym? Po sposobie chodzenia i po posturze.
Bo widać po Yoshim.
Trochę tak, no to prawda.
A tak prywatnie na jakim social media najbardziej spędzacie czas?
Ja chyba na Instagramie.
Ja chyba na TikToku, chociaż szczerze nie spędzam go dużo. Ale tak, żeby...
No to ja też podobnie. Ja...
TikTok jest fajny, jak się, jak się cardio robi, na przykład jak rowerek robię, to to mega dobrze wchodzi, bo tak szybko mija czas po prostu przy tej aplikacji, że to jest szok, no nie?
Ostatnio... Tak.
Albo na toalecie.
Że ja... Albo na toalecie, tak.
Widzę ludzi.
Ale typa! Yo, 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 yo! Dobra, mam jednego.
Idę, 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 idę.
Ej, dobra, pokonałam ich. Siedem fragów na naszym koncie.
Damn.
Kurde, jeszcze nie widziałam nikogo dosłownie.
<laughs> Ty to dobrze.
<laughs>
To, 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 to jest
No właśnie, właśnie nie wiem.
Mega złego.
spoko.
Trochę nudy. Poprzednia była taka, że na początku wszyscy strzelali we mnie i w
Właśnie nie, no to taka...
No to czekajcie, że się to może zmienić.
ogóle nie wiedziałam, co się dzieje.
Mamy miejscówkę, w której na pewno będzie milion chłopa.
No to lecimy.
A co was w ogóle zainspirowało do sociali? Na przykład ktoś, bo y, ja miałam tak, że lubiłam grać w gry i włączyłam streama na PlayStation i od tego się zaczęło.
Na
Tak?
A u was?
PlayStation?
Na PlayStation, no.
Co ty gadasz?
Bez kamerki, z jakimś mikrofonem w ogóle ze słuchawek i tak dalej.
Kurde.
<gasps> No to ja miałam tak, że w sumie w podstawówce to ja w ogóle nagrywałam sobie odcinki na YouTube'a ze Slenderem. <laughs> Ze Slendermana, tak, tak.
Slender, Slendermanem? Aha!
Jezu, to mega dawno, nie?
Grałam też w Minecrafta i nagrywałam jakieś różne rzeczy, rob- pisałam jakieś blogi.
Widzę!
No i jakoś tak y, od zawsze w sumie mnie ciągnęło i nagrywałam nawet na YouTube'a, jak układam grzywkę, emoscenę, gdzie to w sumie nadal jest na YouTubie, miałam trzynaście lat.
Kurna.
O kurde, ale fajna pamiątka.
Czyli w sumie od, od zawsze, od zawsze cię ciągnęło.
A, po, a widziałeś to? Od zawsze, no, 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 od zawsze, dosłownie.
U, u mnie Tomek, nie? Jakby zmotywował mnie.
A, no, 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 no.
Ja wcześniej nie robiłam zupełnie nic, ja w ogóle nie byłam taka bardziej, za bardzo social mediowa, że ani nie miałam TikToka właśnie, ani na YouTubie za bardzo nic nie oglądałam. Raczej daleko od tego byłam.
O nie.
Hopy, hopy są.
Kto tak strzela?
Tak, przed tobą biegnę.
Kurde, strefa mi się zamyka.
To gdzie ty jesteś?
No, powolutku właśnie lecę, ale kurde nie, bo kurde, skały mnie zablokowały.
Myślałam, że jesteś obok. A jesteś tu!
Nie mam jak tam przejść.
Nice.
Dasz radę?
Dobra, może przeżyję?
A nie tylko jesteś. Dobra, jest git, jest git.
Tak, tak, tak.
Trzy osoby zostały.
Jezus, na jakieś pięć H P przeszłam.
Pięknie, pięknie, pięknie. Ostatnia osoba w ogóle, by the way.
Tutaj są apteczki jak coś.
No dobra, słuchajcie, ostatnia osoba. Ja zobaczymy, do kogo będzie należeć ostatni frag.
<laughs> Gdzie jest, gdzie jest typek?
Dawajcie do mnie. Jest tutaj, jest chłop, tutaj jest chłop.
Idę, idę, idę.
Kampi się.
O, widzę. No się nie widzę, biegnę tam.
Pięknie!
Uuu,
Ach.
nice!
Może jakaś drużyna Fortnite czy coś.
Dobra.
Drużyna Fortnite!
Ej, profesjonalna. Takie koszulki z nikami to by było
<laughs>
No.
coś.
Mm.
Mocne.
Ja się, ja się piszę jak coś.
Ja też.
Dobra,
Jak
I fajnie w sumie,
dobra.
no muszę się poduczyć.
więc. <laughs>
Będę się do was odzywać i serdecznie z tego miejsca nie pozdrawiam każdej osoby, która myślała, że nie dałam sobie rady.
Dokładnie.
W tym odcinku kilkadziesiąt fragów zostało zrobionych.
To jest bardzo dużo.
Ale słuchajcie, dziewczyny, jednej rzeczy wam nie powiedziałam, muszę się do czegoś przyznać. Za każdego fraga, którego zdobyłyście, moi widzowie otrzymają fałdolce.
O kurde.
O co ty gadasz? O,
Tak, tak,
Nie ma, nie ma za co, nie ma
przepraszam.
tak.
za co, widzowie.
Także słuchajcie, moi widzowie mają u was dług wdzięczności, więc wydaje mi się, że rozsądnym będzie wbicie na Instagramy naszych dzisiejszych uczestniczek, naszych zawodników i co?
Nie ma za co.
Podziękowanie im followem, tak mi się wydaje. Moi widzowie na tym odcinku zarobili po prostu w skrócie bardzo dużo V-Bucksów i mnie to by kosztowało <laughs> bardzo dużo złotych.
Troszkę tak.
Dziękuję wam bardzo w takim razie za gierki, było cudownie. Buziaczki dla was.
Dziękujemy ślicznie.
Dzięki, do zobaczenia.
Pewno.
Siemano!
Hejka.
trzynaście tysięcy pięćset baksów czeka na was na moim Instagramie. Dzięki za oglądanie i wpadajcie!